Jeden pałac.
Nie wyszedł mida.
B flash, B flasha.
Flashują.
Mleko.
Jeden patrzy piwnie.
Ja pierdzielę.
Wiemy, Edward.
30 HP i 50.
Matrix chodzi.
Dałem full auto, kurde, akurat z myszkę zmieniłem, dupa wyszła z tego. Cześć. Nie mogłem wstać, bo miałem akcję. No.
Nic nie wyszło.
Ekipa B.
Jeden może zachodzić.
Brawo. Jeden jeszcze. Jeszcze jeden, kuchnia. Na wysokości kuchni. Cofnął. Cofnął moim zdaniem.
Gdzie na B?
Nie. Cofnął głęboko do siebie.
A czułem, że będą raszowali, kurde, mnie w końcu. Najgorszego.
Ale konek.
No, w piwni smoka.
Może być podsadka piwnie.
Dali se smoka, konek.
Będą pikać piwnie.
Wychodzę. Jestem mid już. No to taki cwaniaczek. Jest jeden w konekcie.
Przejdź.
Ventrum albo
Wjechał, wjechał.
Co jest z tym gównianym diglem? A nie, przepraszam, z moim gównianym skillem co jest?
Pod iglo, 50 ma.
A pewnie kurde miałem CZ-kę zamiast tego pieprzonego digla tam zabił, nie? Nienawidzę digla jednak. Nie potrafię z niego strzelać.
Lepiej przez smoki to tak samo czasem słychać lepiej, kurwa.
Możliwe. Tutaj czasami dziwnie słychać w tej grze.
Dwóch po nogach było, kurwa, na tym buście.
Na siatę idziesz tam?
Tak.
Tam awka do standu. Smok pod B. Znaczy będzie pod B chyba jakiś kontakt. Gram z CT.
Pod B1 obity. Ma 1 HP.
Wyszło mi dwóch.
1 HP do cholery!
Fleszuję za czerwoną. Dojechali już.
Ja pierdolę, mleko dostałem.
Już BS-ie są.
Ile on miał?
Snajper leży spod.
Ten miał 100.
Jeden auto dojechał.
Bez lewa.
Co?
Co?
Lol.
Jaki
Nie, to akurat normalne.
Smoke.
smoke.
Nie, tam też tak fajnie, wiesz?
Wiem, ale dziwne akurat, nie?
Doskonały początek dla drużyny terrorystów. Jest jednak Minis, który próbuje odpowiedzieć. Tu przydałyby się jakieś fragi, żeby odbijać to we 3 na 3, ale będziemy zmuszeni odbijać we 3 na 4. Wraca już Morels. Jest tutaj już ustawiony Ritz, a więc będziemy próbować odbijać. Mamy jednego defusa u Minisa, więc jest jeszcze szansa, ale Minis trafiony tutaj na blisko, Ritz bez żadnych szans. Wyskakuje Morels, ale Riski, to była jego runda, to jest trzeci frag dla niego. Nie, czy tak wygląda drużyna po prostu. O mój Boże. A więc trzy fragi Kinga przede wszystkim. To ja myślałem, że Riski to właśnie to jest team po prostu. A więc Nasser Esport to tak naprawdę Riski. Ja patrzę, że zabija cały czas Riski, sam się dobry zawodnik. A to po prostu nazwa drużyny, zatem agresja w piwnicy. Na razie jeszcze terroryści czekają, ale to ewidentnie szykują wjazd na bombsite B. Tutaj Luz za chwilę będzie miał ręce pełne roboty. Jeszcze wychyla, wie, że coś się tam może dziać. Czekają terroryści, ale ten nade, no popatrzmy. Oj, obici są zawodnicy Riski, a więc jest to mała przewaga po naszej stronie. Jeszcze rzucony smoke, ale troszeczkę za plecy, no i teraz będzie musiał Luz uważać, ale pierwszy frag dla niego, Luz po raz kolejny. I to już jest 5 na 3, Luz już 3 fragi, jeszcze z USP-kiem, Luz będzie szedł po Ace'a. Tutaj bez hełmu jest zawodnik terrorystów i mamy Ace'a dla Luza, a więc ze spokojem, jak patrzę na jego awatar, to faktycznie wychillowany Luz ze spokojem zdobywa Ace'a. Nie miał tutaj kasku zawodnik terrorystów, jeden strzał z USPK wystarczył, żeby zabić. Mamy Ace'a, 2 do 1 dla Pride, no i terroryści kompletnie spłukani. Można by powiedzieć, nie no przecież było eko, ale no to był force buy jednak. Kupione były te smoki, kupione były teki, CZ-ki, były kevlary, więc to wcale nie było takie proste, ale 4 asysty i to właśnie Exos otwiera nam tabelę, a terroryści znowu próbują podejść pod bombsite B, no tam będą starali się nękać Luza, który jednak na bombsite B sobie radzi całkiem nieźle. Nami, no jechanka na bombsite B. Tak to się zwykle mówi, ale chyba Luz coś wyczuł. Być może dostał info od Exusa, że ktoś podbiegał na blisko. Już po Mołotowie wycofują terroryści. Teraz dobre skany. Widzimy, że tu obrywał KitKat. Chce odpowiedzieć tym samym, ale za późno, bo już zdążył zrotować się Exus. A tu zobaczmy, co się dzieje. Minis ustawia się na blisko, poleciał flash i teraz Minis będzie wyskakiwał, widzi rywala, no i spokojnie fraga zdobędzie. I Minis jeszcze agresywnie, Minis jeszcze jednym strzałem powstrzymuje dwóch zawodników. A więc to musi być runda dla nas, 4 na 2, tu jeszcze Luz na blisko, świetnie ustawiony. Jeden frag dla Kariboba, ale co z tego, skoro zostaje tu sam Exus, był wcelowany. 9 do 1, co ten Minis robi za WP? To jest coś fantastycznego, po tym jednym fragu poczuł się pewny, chciał sprawdzić. A akurat pech tak chciał dla drużyny Riski. Że tam dwóch zawodników ustawionych w linii. No i popatrzmy, to już odbijaniem. Oj, trafiony King Havok, ale to jeszcze za mało. Mołotow pod niego musi wychodzić. Doskonale był Exus celowany. Z Prefire'em właściwie. Luz agresywnie. Oj, ta seria Fallouta nie do końca udana. Ale Smoke na paczkę by się teraz przydał.
Tylko musi broić ten, który ma dużo HP, no i to będzie problem. Zobaczmy, jeszcze nie mogą trafić nasi. To jest duży kłopot. Jeszcze rzucony flash, Exus broi na raz, obijany teraz zawodnik CT, nie! Jeszcze z nożem wlatuje zawodnik terrorystów, ale Exus zdążył, no nieprawdopodobne, breaker! Dwie kosy wsadza w naszych zawodników, ale co z tego, skoro rozbroił bombę Exus. Gdyby tam jeszcze raz machnął kosą, ale nie z lewego przycisku, a z prawego, to na pewno zdążyłby zawodnika powstrzymać, a tak to nic z tego, co za mecz! Najpierw Minis, dwa fragi jednym strzałem, teraz dwie kosy na bombsite, ano co tu się działo? Jeszcze się nie udało, jeszcze sprawdzi, musi być dokładnie rzucony ten smoke, no. Smoke do connecta? Zobaczmy, cóż to za smoke? A może na galę raczej? Na galę ten smoke. No, zobaczmy, cóż za smoke. No i teraz można podjeżdżać galę, prawdopodobnie ten smoke miał tak wylądować, żeby można było spokojnie wejść, żeby być odsłoniętym od connecta. No i zobaczmy, jak to ładnie wygląda, więc bombsite B zajmowany tutaj. No ale smoke naprawdę... Jestem pod wrażeniem. Morels, no idealnie go przygotował. Aż polecię sobie na środek. Skąd on był rzucany? Chyba stąd gdzieś był rzucany, prawda? Z tego miejsca, może z tego miejsca jakoś tak. Chyba tutaj się ustawiał w rogu. Celował sobie tutaj na pozycji tego, tutaj, tutaj, tego i pod tą antenkę. Co myślisz o Shroudzie i Nothingu, bo odeszli z Cloud9? Znaczy Shrouda ja rozumiem tak naprawdę, jakby, bo sam zapowiadał, że kończy karierę w 2017 roku, tak? Czy tam, że w 2018 skończy. Więc dla mnie to bez sensu w ogóle, że on gra tak naprawdę, że już powinno się go pozbyć tak naprawdę, skoro on już wie, że kończy karierę, no to już zupełnie inna motywacja jest u niego, nie? Żeby grać, skoro on już tam sobie więcej streamuje i tak dalej. Więc jak dla mnie to jest słuszna decyzja, żeby się go pozbyć w końcu, bo zajmuje tylko slota komuś, kto może tam, wiecie, już się rozwijać, nie? Bo tak to wiecie, no po co teraz jeszcze cisnąć z gościem, który nie ma motywacji, po to, żeby później za pół roku na przykład zacząć grać z nowym zawodnikiem. To lepiej od razu zacząć grać z nowym zawodnikiem, a z Nothingiem ciężko mi powiedzieć tak naprawdę. Nothingiem mi strasznie szkoda, bo to jednak jeden z moich ulubionych zawodników w ogóle na świecie i nie wiem, o co tam chodzi dokładnie, co się stało, ale jego mi strasznie szkoda. Na razie nie ma jeszcze nagród w PPL-u, ja też się będę starał coś załatwić w PPL-u, nie wiem, jak się niczego nie uda ogarnąć, to może po prostu rzucę jakimiś skinami tam dla chłopaków, czy na jakieś tam miejsce top 3 na przykład, czy coś, zawsze byłoby to coś, nie? Dałbym jakąś łapówkę, żeby mnie nie kichnęli z ligi. Kiedy treningi do PL? Nie mam pojęcia. Na razie wiesz, ja trenuję cały czas, bo się ogrywam po prostu. Janczar dobry klaczer, słuchajcie. Jak z nim grałem, kurde, jeden mecz, to chyba za 3 klacze 1 na 3 ugrał w jednym meczu. No Pago bardzo dobrze grał, no. Pago bardzo dobrze grał. No widzisz, Pago wiecie, dlaczego był dobry? Bo Pago to był zawsze wariat, nie? To był taki gościu, który... Taki trochę LTN, bym powiedział, nie? Tylko że lepszy w klaczach może. Czy LTN myślę, że lepiej strzela niż Pago teraz i to dużo, ale widzicie, chodzi o to, nie? W CS-ie, że musisz się czuć lepszy. I Pago to był taki wariat, który sobie myślał, kurde, wjadę, dam heada, nie?
Widzicie, i to jest taki crazyol właśnie. I to było Pago zajebiste właśnie, że był takim crazyolem, który sobie wychodził, dawał heada i był pewny, że zabije. Bo dzięki temu wychodził i zabijał. No czasami nie zabijał, ale nawet jak ginął, to i tak sobie, dobra, trudno, wychodzę znowu i teraz jadam heada i dawał heada. I to jest ważne, żeby tak być pewnym siebie, żeby się czuć lepszym niż przeciwnik. I wtedy faktycznie się daje heady, nie? A teraz, widzicie, a teraz Pago ma z tym problem, bo teraz się Pago czuje dużo gorszy, bo czuje, że jest nieograny i przez to Pago nie zabija właśnie, nie? Bo Pago przecież cały czas mowo jest mocne i w ogóle, a po prostu tego nie czuć, bo w głowie sobie wkręcił, że jest gorszy teraz. I to ja mam taki sam problem. Słuchajcie, to jest problem z głową.
Ślepy jestem.
Ventrum, ventrum, prawo.
Leży
Ej, jeszcze góra!
Góra.
Leżę.
Góra, góra.
Ma 2 HP!
Leżę.
I ten alfa?
Ja nie, po prostu nie wytrzymuję z tą grą, nie?
Idziemy trumu, no.
Strzeliłem mu serię w ciało, kurde, 98 w 7.
Jest gdzieś tam.
Góra,
O tym też zapomniałem, ale była taka akcja, wtedy też komentowałem meczek, że był DDoS na Kelly'ego, on wywaliło go z serwera i jak on wrócił, to nagle Kelly zamiast 2000 dolarów na koncie miał 10 tysięcy i rzucił dwa akacze kolegom, sam sobie jeszcze kupił i zagrali na fullu i wygrali tę rundę. Tak to mieli Beko i Virtusi mieli tam zwycięstwo. I chyba mecz wtedy został faktycznie powtórzony i wtedy mecz był rozgrywany wcześniej, żeby właśnie uniknąć DDoSów i wtedy Virtusi już przegrali ten powtórzony mecz, bo wtedy LDLC wygrało, ale zawodnicy chyba się zgodzili powtórzyć mecz i faktycznie jakoś tak było, no. Coś takiego było. Było, no. To było najgorsze. Co ja zrobiłem? Powiedz, Morsi, co to pokierowało w ogóle, jak wybierałeś mnie jako pierwszego do składu, powiedz?
A chciałem zapytać, jakie masz słuchawki.
A to wiesz, że mogłeś zapytać, jakbyś wybierał jako czwartego albo piątego, też byś mógł zapytać wtedy.
Nie no, żartuję. Ja po prostu, Piotrek, w ciebie wierzę.
Jezu, to bardzo mi miło. Chociaż ty!
Nie, a tak na serio? No to nie było kogo wziąć lepszego. Tak mi się wydaje. Nichu to jest troll.
Ja robię shota z tej akcji, jak pikujesz mnie jako pierwszego i wrzucam to na Facebooka jako najgorsza akcja PPL ever, nie?
Mid wjechał.
Co ten Michu robi w ogóle? No ja pierdzielę.
Cofa, cofa.
Co ja dostałem?
Na plecy.
No 20 HP.
No on czekał w smoku, ta rura pierdolona.
No bo to jest analizator Kinguin, gościu.
Kurwa.
Tam chuj wie co to.
Jego wszystkie fragi tak wyglądają.
Kiedyś właśnie, kiedyś. No oczywiście, że kiedyś. Oczywiście, że kiedyś, ale wiecie, no teraz gdzieś tam gram z tymi... Znaczy nie mówię, że jestem lepszym zawodnikiem, słuchajcie. Tylko ja uważam, że porównywanie to jest w ogóle kompletnie bez sensu, nie? I granie 1 do 1 to też jest bez sensu kompletnie.
Dzięki.
Bo co, jakbym wygrał z Jarkiem Paszą 1 na 1 na mapie, to znaczy, że jestem od niego lepszym graczem? No nie.
Górę B. Nie pal górę B, co? Bo ktoś tam palił cały czas.
Znaczy granie 1 na 1 na mapie to jest w ogóle kompletny bezsens. Tak samo granie, nie wiem, 1 na 1 na Daście 2 to też jest
Dać fleszek czy
Nie, na razie nie, Paweł.
bezsens. To nie ma tak, słuchajcie, nie ma jak tak jednogłośnie stwierdzić, czy
Spalili. O, nie trafili.
Smoke nogę.
ktoś jest lepszy, czy nie lepszy i tyle.
Dwa rzucili.
Wyjechał chyba.
Smokowali mało.
Po teski.
Wyszedł już.
Eko, mokolo to nie.
Taolo.
Idę bardziej ten. Diamond nie przeszedł jeszcze.
Jest solo.
Od noga leży.
Raczej jedzie. Był od Elki.
Nadrabał, nadrabał. Aha.
W locie mnie zabił. No.
Patrzę wyjście małej.
Góra B1.
Szóstki. Smokuję
Patrzę
Jeden był góra B.
małą.
wyjście małej, patrzę.
Może wyjść i diamond. Dałem smoka.
Uważaj od nogi, ale raczej nie
Też B. Chyba B
Jaka jest dobry gracz, ma
ma.
wchodzą, wiecie?
granaty na każdą mapę, ma 49 filmów o różnych smokach itp.
Drabę?
Na standardzie
Zamek paka. Idę do ciebie.
B, B, gdzieś pak
jeden.
No to
jest.
Idę już seski.
kurde, no.
Patrzę górę przez chwilę.
No to tylko mu jeszcze tytułu zwycięstwa Majora brakuje chyba w takim razie na kanale,
Nie widziałem.
Standard
nie?
Jest na sajcie.
jeden.
Kurde,
Patrzę za psa.
Podjeżdżam.
jak my lecieliśmy, ale my lecieliśmy z tej strony, kurde, to jest najgorsze. Czyli tamten most będzie lepszy.
Który tamten?
Ta. 43 osoby zostały.
To co, zgarniam cię i jedziemy?
Nie, no nie ma sensu. Poczekajmy sobie na tym moście, no.
Chcesz zostać?
Poczekajmy sobie, to nie wiem, czy jest sens podjeżdżać gdzieś.
Dobra. A widzisz mnie?
Ta.
Patrz to. Nagrywasz?
Ja pierdzielę.
Nie zabiję się, nie mogę się zabić, nie?
Możesz się zabić. Czasami się tak dzieje, że cię zabijasz.
O, luz. Dobre, co?
Super. Kurde. Gościu jest na dwójce, nie?
Na dwójce jest ta... Ja, kurde, chciałem iść tam.
Powaliłem go. Mam jedną pestkę.
Mam gościa i ginę. Przyjdziesz do mnie?
Ja też.
Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take.